Bohaterowie MCU nie byli pierwszymi, którzy zginęli z rąk szalonego Tytana. Witamy w WatchMojo Polska, a dziś odliczamy nasze top 10 postaci, które zniszczył Thanos. Każdego tygodnia czekają na Was nowe filmy. Dajcie suba i kliknijcie dzwonek, by pozostać na bieżąco. Przyjrzymy się niektórym z najbardziej znanych postaci, które zostały zabite lub w inny sposób zniszczone przez Thanosa. Będziemy czerpać ze śmierci postaci i wydarzeń nie tylko z Ziemi 616, ale też z innych światów. Numer 10. War Machine. W trakcie wydarzeń II wojny domowej grupa bohaterów pod wodzą Kapitan Marvel zaczęła zatrzymywać przestępców za zbrodnie, których jeszcze nie popełnili, w oparciu o prorocze wizje Inhumana Ulyssesa. Niestety, kiedy kapitan prowadzi drużynę w ataku na Thanosa, element zaskoczenia nie daje im takiej przewagi, jakiej oczekiwali. Szalony Tytan zadaje miażdżący cios War Machine, który ostatecznie okazuje się śmiertelny. Tony Stark, który był temu przeciwny, jest, co zrozumiałe, zdruzgotany utratą przyjaciela, co dodaje paliwa do narastającego konfliktu między nim a Carol Danvers. Numer 9. Star-Lord. Thanos wielokrotnie zagrażał życiu w całym multiversum. Podczas wydarzeń z historii Imperatyw Thanosa, Star-Lord i Nova utknęli w Cancerverse z Thanosem. Ten grozi, że wyładuje swój gniew na całym wszechświecie. Historia kończy się tym, że Star-Lord i Nova poświęcają się, by utrzymać Thanosa w Cancerverse, które zapada się samo w sobie, a cała trójka pozornie ginie. Kiedy w 2014 Strażnicy Galaktyki pojawili się w evencie Grzech Pierworodny, w końcu dostaliśmy pełną historię i potwierdzenie, że Thanos zabił Star-Lorda, choć może nie tak, jakbyśmy się spodziewali. Okazuje się, że zabili się nawzajem, by natychmiast wrócić z powodu niemożliwości śmierci w Cancerverse. Numer 8. Śmierć. Thanos od dekad jest zakochany w śmierci, którą najczęściej uosabia postać kobiety. To właśnie sprawia, że to takie szokujące. Bez względu na to, ile razy odrzuciła go i jego uczucia, prawie zawsze dalej szuka jej miłości. Tym kluczowym słowem jest prawie. W tej alternatywnej rzeczywistości wersja Thanosa z Ziemi 9997 widzi, jak śmierć manipuluje nim przez Marvela. Do tego momentu był niezachwianym sojusznikiem u jej boku, ale przytłoczony wściekłością i poczuciem zdrady używa ostatecznego niwelatora, by ją zabić. Jak można się domyślić, konsekwencje tego były ogromne. Numer 7. Scarlet Witch. W końcu dochodzimy do stron fabuły Rękawicy Nieskończoności. Podobnie jak w filmie, nasi bohaterowie łączą siły, próbując powstrzymać szalonego Tytana. Jednak w komiksach liczba bohaterów jest naprawdę oszałamiająca. Niestety oznacza to więcej ludzi, których Thanos może wykończyć. Na przykład w tym samym numerze Thanos udaremnia atak Wolverina, zmienia jego szkielet adamantium w gąbczastą gumę i zostawia go bezbronnego.
Zaraz potem przy połączonym ataku Scarlet Witch i Cyklopa z łatwością odwraca klątwę tej pierwszej na nią i Wanda wyparowuje. Numer 6. Vision. W Avengers Wojna bez granic Thanos nie zabija wielu herosów, gdy zbiera kamienie. Większość z nich ginie przy pstryknięciu. Jednym z wyjątków jest Vision. Spotyka go makabryczny los, kiedy Thanos trzyma go za szyję i wyrywa mu z głowy kamień umysłu. Choć oglądanie tej sceny było bolesne, mogło być gorzej, gdyby twórcy zdecydowali się trzymać bliżej materiału źródłowego. Na stronach komiksu Rękawica Nieskończoności Thanos dziko przebija klatkę piersiową Visiona. Potem wyciąga zaciśniętą pięść i trzyma w niej przewody, czyli w zasadzie pozbawia Visiona wnętrzności. To dopiero brutalne. Numer 5. Adam Warlock. Ta kosmiczna postać jeszcze nie zadebiutowała w MCU, ale kiedy w końcu nadejdzie, to będzie coś wielkiego. Adam Warlock jest bardzo potężny i to w sposób, którego do tej pory nie było w MCU, z wyjątkiem samego Thanosa. W związku z tym, przynajmniej w komiksach, Warlock jest zwykle kluczowym elementem każdego konfliktu z Thanosem. Często to on przechyla szalę na korzyść bohaterów. W siódmym numerze Avengers Annual to Thanos śmiał się po raz ostatni. Krótko po tym, jak Adam Warlock przybywa na Ziemię, by ostrzec Avengersów o powrocie Thanosa, szalony Tytan wysyła go na spotkanie ze swoją ukochaną, śmiercią. Numer 4. King Thanos. W multiversum komiksów Marvela postacie często mierzą się z wersjami siebie z alternatywnych wymiarów i osi czasu. Tak było z Szalonym Tytanem w 18. numerze Thanos z 2018 roku. Wersja postaci z Ziemi TRN 666 jest starzejącym się królem niczego, który pozornie zniszczył wszelkie znane życie w imię śmierci. I tak wzywa młodszą wersję siebie do walki w nadziei, że młody Thanos wyśle go do śmierci w godny sposób. Oczywiście Thanos nie jest niczyim pionkiem. Po pokonaniu swojej wersji z przyszłości odmawia zabicia króla Thanosa. Zamiast tego wymazuje go z istnienia, postanawiając nigdy nie stać się swoim przyszłym ja. Numer 3. Annihilus. Było wiele spekulacji na temat tego, kto będzie kolejnym wielkim złem MCU po Thanosie. Annihilus to jedna z postaci, o których myśli się najczęściej. To powinno wystarczyć, by wiedzieć, jak znaczące jest to zabójstwo. Rzecz w tym, że władca strefy negatywnej i potężny wróg Fantastycznej Czwórki, Annihilus, kieruje się ostatecznie jednym – strachem przed śmiercią, a raczej przytłaczającą potrzebą przedłużenia własnego życia. To sprawia, że pokonanie go przez Thanosa jest jeszcze bardziej miażdżące. Dosłownie. Warto zauważyć, że Thanos nie zrobił tego sam. Zniszczył międzywymiarowego tyrana dopiero po tym, jak Adam Warlock przywrócił go do postaci robaka.
Numer 2. Kapitan Ameryka. Może nie jest najpotężniejszą postacią w uniwersum, ale brak boskich zdolności kapitan z nawiązką nadrabia statusem kultowym. Jest latarnią nadziei, orędownikiem wszystkiego co dobre, który się nie wycofa i nie przyjmie porażki. To właśnie sprawia, że ta śmierć jest tak przejmująca. Kapitan Ameryka nie tylko zostaje pokonany, ale moment jego klęski jest szybki i brutalny. Jest ostatnim z długiej linii bohaterów, których niszczy Thanos. Spodziewalibyśmy się, że będzie to epicki ostatni bastion, ale Thanos prawie nie zastanawia się nad działaniem. Szybko uderza w Kapitana Amerykę i skupia się na innych rzeczach. Numer 1. Kosmiczne byty. Według ziemskich standardów Thanos może być niemal niepokonany, ale jeśli weźmiemy pod uwagę całe multiversum, nie znajduje się na szczycie najpotężniejszych postaci Marvela, przynajmniej nie bez rękawicy nieskończoności. Jest cała gama postaci takich jak Galactus, Ion i Wieczność, które są klasą samą w sobie, ale na stronach rękawicy nieskończoności Thanosowi udaje się powstrzymać ich atak. Zastępuje nawet Wieczność po pokonaniu i uwięzieniu reszty kosmicznych bytów. Na nieszczęście dla niego to pozostawiło jego ciało bezbronne, pozwalając Nebuli wyrwać sobie rękawice nieskończoności. Podobał Wam się odcinek? Sprawdźcie, co jeszcze dla Was mamy. Po więcej wbijajcie na nasz kanał, zostawcie suba i kliknijcie dzwonek, by pozostać na bieżąco.